No siema, słuchajcie, w dzisiejszym filmie dostałem GameMode 1 od admina na Bedwars. Tak, wiem, oryginalny content, ale moim zdaniem nie wyszło aż tak źle i razem ze mną był Słodziak.
No siema, widzowie.
Tak, ten słynny polski raper.
Ogólnie mamy wyłączone statystyki w naszych gierkach. Czyli na przykład jak ktoś wygra, mu się to nie zalicza na konto, że wygrał po prostu.
No to co, zapraszam was jeszcze na Discord, do którego link macie w opisie, a my bez zbędnego przedłużania lecimy z odcinkiem. O, ja już mam ogólnie game moda. To co robimy? Na początku łóżko bedwarockiem.
Obudujmy wszystkim bedrockiem ogólnie.
O, dobra, najpierw sobie. A nie, jeszcze może kilka dodatkowych łóżek damy, bo czemu nie? O nie, tylko teraz jak ja to zabuduję, dobra, da się. A jakbyśmy mogli w sumie fake łóżko zrobić. To by było mądre. Dobra, ja do nich lecę. Siema różowi. Ej, dobra, dam im diamenty. Łap, byku. O, siema, słodziak.
Ostatnio ktoś obsra zbroję jeszcze.
Dobra, dam im stack emeraldów. Łap, byku. Ej, robimy komuś wjazd na chatę z silverfishami?
Ej, można, tylko kurde.
Dawaj na złotych, dawaj na złotych, dawaj na złotych.
No tak, czekaj, Silverfish to chyba Snowball był?
Dawaj, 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 ale on dostał, ty, on ma całą bazę w silverfishach, co jest?
Chyba.
Ej, ale to zarąbiście wygląda, ty, tylko komputer mi się pali.
No.
Dawaj, dawaj, z dwóch stron. Dawaj.
I co jest? Mam 114 FPS-ów jakby.
Ja nie wiem ile mam, ale karta graficzna mi się pali.
Ej, ja mam 52 FPS-y, co jest jakby?
Ej, dobra, chodźmy stąd, chodźmy, chodźmy, bo zaraz mi komputer wybuchnie. Ej, ja możemy zrobić całą zabudowę w wełnie.
O.
Ale, o, ale to będzie sztos.
O.
Ej, dobra, nie wiem, Aqua mają już całkiem niezłą bazę zbudowaną. Taki zamek, można powiedzieć. Ej, ale to sztos wygląda.
Dobra, ja mam tutaj... Pododaję im tutaj trochę silverfishy.
Dobra, dobra, idę ci pomóc.
No, muszę trochę poginąć. Może chcecie trochę silverfishy.
Ale, o nie, ale dostał teraz... O kurde.
<laughs> Zwala ich do wojny całe.
Ej, znowu mi komputer, kurde, się pali. Może im postawili kilka dodatkowych łóżek. Na wszelki wypadek.
Tak o.
O, i TNT jeszcze może. Zobaczę, o. Mam nadzieję, że im się przyda.
<laughs> Wszystkim, wszystkim tutaj silverfishy dużo trzeba.
Ej, zawsze chciałem to zrobić.
Nie być super.
Ty, co tu się dzieje?
To jest.
Ale ja dostaję knoka. Co jest? Ej, może zalejmy wszystko wodą, dawaj. Ty, tylko tu woda. Dobra, działa woda, ale sztos.
Ej.
Ej, dobra. Ty, woda się zbagowała. O, ale dobra, ale mają zalaną całą bazę.
Nie buduj się tu.
O kurde, współczuję żółtym. Ej, ty, ta woda jest tak zbagowana, że ona się dosłownie nie chce postawić. Ej, dobra, ej, w ogóle tutaj działa ten portal się odpala. Ciekawe, czy ten też się odpali. Dobra, nice. Ej, albo dobra, może spróbuję zrobić taki gigantyczny portal. Ciekawe, czy zadziała. Ale dupa, nie działa.
Ej, dobra, można takie mniejsze portale zrobić. O kurde. Ale sztos. Ej, ale to świetnie wygląda. Ej, dobra, idę ci pomóc. Czekaj, dawaj te tory. O, tu jakiś w ogóle różowy sobie chodzi.
Czego to nie działa? O.
A nie, bo ty musisz chyba inaczej zrobić.
Ej, ale wielki portal jakby.
No, ogromny. W ogóle przetestuję sobie wędkę. Czy działa tu wędka? Ej, wędka tu działa. KGW, ale sztos.
To nice.
Ej, jakby dodali wędkę do zwykłych Bedwarsów, też było w sumie dosyć fajne. Ej, łódki, dawaj, łódki postawimy im. O lol, ale łódki są sztos.
Okej, okej.
O nie, nie czekaj, bo się na twoim rollercoasterze zbagowały. Ej, kurde, ale łódki... Ty nie, te łódki mi znikają chyba. Ale dziwne. Ej, jeszcze się zastanawiam, co tu jeszcze takiego ciekawego można dać. Ej, przetestuję drzewa, przetestuję, czy drzewa tutaj rosną. A właśnie, ciekawe, czy tutaj... Ej, działa tu kostka mączna. Można zasiać trawę. Dobra, teraz muszę to drzewo przetestować. Ej, działa drzewo, działają drzewa, dobra.
Serio?
No.
Ej, to nice.
Ej, dobra, zasiałem im drzewa. Ale trzeba coś, nie wiem, niektóre strasznie długo trzeba pompować tą kostką mączną. Ej, ale też to wygląda, ty tutaj u tych różowych się dosłownie jakiś taki busz zrobił. Ej, w ogóle zobacz, da się tutaj orać pole, ale nie da się niszczyć trawy. I teraz tu, gdzie postawiła się trawa?
On mi niszczył roller coaster, to bardzo źle, nie wolno tak.
Kto ci niszczył?
Żółty, trzeba się ich pozbyć, to jest szkodliwy gatunek.
Kto tam niszczy, kto tam niszczy? Żółty?
Nie, po prostu ta.
Zaraz dostanie, kurde, gonga. Ej, zobacz, dosłownie tutaj można zasiać, nie wiem, marchewki. Dobra, zasiałem, kurde, marchewki, zobaczymy, czy urosną. Normalnie Fommy rolnik. Ej, właśnie, w ogóle piasek tu działa. Ej, można zrobić kuboida jak na Easy HC.
Wow.
Ej, dobra, ja im piaskownicę zrobię. Ale sztos. O, widzę, że już tutaj roller coaster kończysz.
Tak.
No, wygląda sztos.
Roller coaster ekipy.
Nie no, lepszy. Tak 10 razy. I właśnie, przetestuję, czy działa tutaj ten. Czy da się więcej postawić tego TNT? No nie da się, ale badziewie.
No kurde! Zielony, zielony, zielony!
Co jest? Zielony ci niszczy?
Zielony do bana!
Który zielony? Który zielony? Shrekos?
No.
Dobra, idziemy Shrekosa, ja go uwiężę w bedrocku. Gdzie on jest? Gdzie jest ten zielony?
Zielone łóżko trzeba zniszczyć. On nie może, on nie może, on nie może.
Nie, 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 nie. Ja mam lepszy pomysł. Zabudujemy go w bedrocku. Dobra, tylko... Gdzie on jest?
Nie wolno, stop.
O. Jest, dobra, mam go, mam go. Trzeba go tylko...
Okropne, złe zachowanie.
Ej, dobra, ja go zabudowuję w bedrocku. Nie, dobra, kurde, nie, no nie zdążę, no.
Dokładnie.
No nie zdążę. Albo go wyknokam i jego bazę w bedrocku zabuduję. Dobra, no.
Albo no, ale tam bazy nie można budować coś.
No.
Chyba.
To kurde, dobra, spadł. Ale tak zabudujmy, że po prostu nie mógł wyjść. Taki bunkier. Dobra, gdzie są zieloni? Tu są zieloni. Dobra.
Tak, będę... O, pomaga! Bardzo miły chłop.
Ej, dobra, dobra, robimy mu bunkier. A nie, dobra, to może ty tam dokończ, a ja go uwiężę.
O.
Ej, nie, dobra, nie da się go uwięzić. Ej, dobra, ja lecę do ciebie przetestować roller coaster. Dobra, uwaga, uwaga. Ty nie, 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 zderzymy się zaraz. O nie.
Hej.
Ale sztos, dobra.
Normalnie jakbym na Hyperionie był.
Nie, no lepiej. Jeszcze postawię im jeszcze te wagoniki, żeby się karnęli z nami, przejechali.
No lepiej, no masz rację. O, dobra.
Ale nie, teraz za dużo jest tych wagoników. Dosłownie taka dżdżownica się zrobiła.
No faktycznie, to czekaj, dodam wam parę tych wagoników.
Dobra, może taką dżdżownicę robimy. O, idealnie. Ej, dobra, milion wagoników zaraz tu będzie.
Ej!
Chyba trochę za dużo.
Ej, coś się zepsuło, się coś zepsuło.
Ej, nie, ktoś tam wystrzelił firebola?
Tak.
Ej, co? Który to?
Do bana.
No, +1. Ty, co tu się z wagonikami stało? Jak one się trzęsą?
Spadłem.
Co jest? Ej, tu z milion wagoników jest. Zaraz mi komputer wybuchnie, lol. Ty, co się z nimi stało? Ej, ja w ogóle idę przetestować wagoniki z TNT.
Ej, dobra, deathmatch.
Ej, nie, deathmatch. Deathmatch startuje. Ej, dobra, ja przetestuję wagoniki z TNT.
No.
Ty, co tu się stanęło? Ej, dobra, robię testową armatkę. Ty, ale to wybucha. Ej, ale ja mam plan dobry. Ale ja mam 100 IQ plan.
Coaster.
O, ale to było sztos. Dobra, właśnie jak tam rollercoaster, oni ci go niszczą?
Kurde, zepsuli. Zepsuli.
Dobra, idę ci go pomóc naprawić. Dobra, nie, działa, działa, o nie. A ja idę niebieskiego, a idę niebieskiemu deszcz silverfishy zrobić.
<laughs>
Zobaczymy, czy sobie poradzi.
Dobra, ja się idę garnąć. Ojej, nie, chyba się nie garnę.
Ej, ale biedny niebieski, o nie, smutno mi teraz. Ej, dobra, cały środek zrobię w silverfishach.
Ej, tu jest taki bumerang, zrobiłem bumeranga z Energylandii, jak jest ta ekipa.
Ej, dobra, to idę do ciebie, idę przetestować.
Bo ogólnie ekipa ma taki bumerang, nie? No i tutaj tak, o, zjeżdżam i tu jest taki bumerang.
Dobra, lecę. Uuu. A nie, no i stuczka.
No to o to chodzi.
Co tu się stanęło? O nie. Mi się zbagowało.
Dobra, to tak.
O, lecę, dobra, lecę, lecę.
Patrz na tego bumeranga, patrz. Widzisz, zobaczysz tego bumeranga. O, cofa się i...
O ty, rzeczywiście, ty. No działa, działa. Ale sztos.
Ale ja jestem koksem.
Ej, nie, spróbuję nić postawić. Czy to w ogóle działa nić? Ej, lol, działa tu nić. Ale sztos. Dawaj jeszcze jakiś mechanizm zrobimy. Z redstone'owy.
Dobra.
Ej, nie, nie, bo nam zaraz żółty zabije naszego kompana. Mordo, nieładnie tak. Dobra, dawaj jakiś mechanizm zegarowy. O nie, deathmatch się jakiś rozpoczął. Smok zaraz będzie fruwał.
Ojeju.
Idę go zhealować tego typa.
Ty, typie.
Ej, dawaj, ej, dawaj, robimy ten. Ja go będę instant damage'em, a ty go instant healem dawaj. Zobaczymy, co jest mocniejsze. Ty, w ogóle jakiś deathmatch jest, nawet nie wiem, o co chodzi. Niby jest, to nie ma. Ej, dobra, z pistonami coś spróbuję. Czy to zadziała? Nie zadziała. Ale lagi są, ale lagi, coś.
To jest World Border.
Ty, rzeczywiście.
World Border.
Zmniejsza się. Ej, dobra, ja coś z pistonami zrobiłem. Ty, co tu się dzieje z tymi tukami? O nie, właśnie. Dawajcie, żółci, chodźcie tu, czekajcie, ja zrobię most. Dobra, mordy, dawajcie, chodźcie.
Dobra.
O, dobra, na środek. Dobra, spróbuję TNT postawić.
Dobra.
Ty, TNT jest.
A ja nie mogę wejść po World Border. Ale KGW.
O. Aj dawaj, robimy zawody.
Ojeju.
Ty w niego rzucasz potką obrażeń, a ja potką leczenia.
Jak? Czekaj, rzuć mi, bo ja nie mam damage,
Łap, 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 łap. Tutaj ci rzuciłem. Dobra, i dawaj, dawaj, zobaczymy.
dobra.
Kto szybciej klika.
No czekaj, to ja wezmę.
Test.
3, 2, 1.
O kurde. Ty, on się zbagował w ścianie.
Kurde. Kliknę.
Ej, nie! Co to było? Dobra, nie, zostawmy go, zostawmy ostatniego. Trzeba coś z nim ciekawego zrobić. Ty, skrzynki tu się da otwierać. Ty, duża podwójna skrzynia, o lol.
Dołącz się do mnie.
O, dobra, o, czy dam radę, dobra, dałem radę.
O! Ale kręci mocno.
O ty, no. Jest moc. Bez kitu, zaraz serwer się wywali chyba. Za dużo tych wagoników. Dawaj coś z wagonikami robimy, dawaj jak najwięcej wagoników.
Ściągnąłem sobie seta, dam sobie cały, cały diamentowy.
Ej, jak ty sobie seta ściągnąłeś?
Normalnie musisz chwilkę shiftem nawalać i tym.
A weź chodź tu, pokaż, jak seta ściągnąłeś.
A ja mam tego diaksowy, widzisz?
Nie, ja widzę cię normalny. A i dawaj wagoniki stawiamy, tylko żeby nas admin nie przyłapał. Ty, ale, ty jak to wygląda, co jest?
Kurde.
Taka gąsienica się robi.
Ej, bo ja nie dołączę do tego.
Ty, ale też to wygląda. Ej, ile jest tych już wagoników, lol. Ej, dawaj armor standa teraz. Ej, lol, ile do tego jest. Jeszcze drzwi, dawaj drzwi wszędzie stawiamy.
Będziemy... Dobra.
Ej, ale to wygląda sztos.
Oto go będę.
I jeszcze ten duży portal.
O nie! On już ginie powoli. Rip.
Kto ginie?
Dlatego, bo dostał tego lightningiem.
O nie, to go uleczę.
Dobra, musimy się... Dobra.
Dobra, dawaj jeszcze na zakończenie silverfishe.
Czekaj, to gdzie jest moje łóżko?
Ty, ale dużo silverfishy, co jest?
Ej, slime block. Dobra, idę na slime blocka.
Ej, pecet mi się pali.
Ej, faktycznie.
Dobra, idę skakać z tobą. O, w ogóle łuk tu jest.
Cała silverfish.
No nie! Nie, nie, dobra, o, dobra, wygraliśmy.
O nie! O, to GG, GG.
Nice, GG. Dobra gierka.